Dobra, rozpocznij. Co my tu mamy? Kto to jest? Kasia. Wszyscy już spamują. Pies, gwiazdka.
Pikachu.
No, nie wiem, Pikachu. Dom. Stolik. Pająk.
No pisze coś?
Co to jest? Nie widzę tego.
No nie. Mhm.
Co to było?
Coś napisane jest.
A, ona napisała coś.
Co to jest napisane? Demon, lol.
A, no to widzisz, w taki sposób nawet można to trochę tak... Dobra, lecimy. Ale zobaczymy, kto teraz. Ża- żabcia. Zobaczymy, co za żabcia ten. Co to jest?
Pies.
Stolik? Krzesło.
Lol.
Fotel? Co to jest?
Gdzie się?
Owca? Stół? Co to było? Ja nie wiem, ja nie mam ani punktu nawet. Co, co, co wpisałaś?
Nic.
Masz jeden punkt, coś odgadłaś.
Ale to wcześniej wpisałam już.
A.
Nie, to owca?
Krowa?
Baran.
Baran to był? <laughs> O kurka. No niestety. Zobaczymy. O, czemu owcy nie ma? Owca. Shrek. <laughs> Krowa, mówicie? Dobra, krowa. No niestety. Brod. <laughs> Chleb. Ale on nic nie rysuje. O, dziękuję Luna za Moon T V za followa. Halo! Się zdaje, co to jest? Kaktus. Nie wiem. Creeper? Kosmita? Trawa? Nie wiem.
Roślina. Kwiatek. Nie wiem, kukurydza. O, kukurydza to jest. Odgadłem, mamy punkcik, jest dobrze. No wpisz sobie wiki ten kukurydza. O, wpisałeś. Nice. Poprawić dotację. Dziękuję moi drodzy za, za ten, za follow. Shiron, dzięki. Mam nadzieję, że... A dźwięk dota dotacji followów działa? Mam nadzieję, że tak. A bo jest nowy ten, a ja się zagadałem. Nie wiem, co tu może być? Pies. Nie wiem. Piec. Shadow, dzięki w Shadow za, za followa. Nie działa? Kurka, nie działa. No to szkoda, miało być coś innego. No to najwyżej poprawię to w takim razie. Dziękuję za te followy. Nie wiem, co to jest? Masz jakiś pomysł, Wiki?
Nie mam pomysłu.
Nie wiem, yy, mur?
Nie wiem, czy to jak mur wygląda.
Serce? Co to może być? Cześć Kubala, nie wiem czy będzie I S S, raczej nie. Może jutro najwyżej, nie wiem, zobaczymy. Co on buduje? Góry. A, dobra, zmazał to. Nie wiem, garb. Nie wiem, jak się nazywa ten z garbem?
Brod.
Jak się... Kurde, zapom- wy, wyleciało mi z głowy. Jak, jak się nazywa ten... Wielbłąd, kurde. Jajka może. Nie. Co to jest? Co on buduje? Raczej jutro to wszystko będzie. Dzisiaj jest taki dzień z właśnie Minecraftem, innymi grami dla młodszej widowni. Postać, nie wiem, co to może być?
Tak.
Mario? No teraz ty. Quasimodo, tak, Quasimodo, dokładnie. Co, już?
What the fuck? Serio?
Nie wiem, co to jest. Koc. Nie wiem. Y, łóż. Raczej chyba nie ma polskich liter tutaj, znaczy tych znaków. Co ty budujesz? Owca? Nie wiem.
Dobra, wpisz sobie linijka, nawet nie wiem skąd oni to wiedzą, ty.
O, dziękuję. Oszuki, oszukujemy troszkę. Jaką rangę w C S mamy? Chyba dwie złote gwiazdki, coś takiego. O nie, dobra, teraz ja.
Żal, dobra, nie chce mi się w to grać.
Ostatnie chyba już mamy ten. Boże, jak ja to narysuję.
Co masz?
No ten, kurczaczek.
A, no właśnie, dobra, już.
No. Jak ja to mam... Jak ja to mam <laughs> narysować? Nie, no nie wiem, no. Koń. <laughs> Nie wiem, no. Nie wpisujesz? Jesteś Wiki? No, udało się. Chyba została jeszcze jedna osoba. Dobra, zobaczymy jak będzie. Jesteś Wiki? Zobaczymy, co on tutaj na, nam zaserwuje. Co to jest?
Ja jestem... Ja stąd wychodzę.
Okej. Aha. Co napisz na P W ten, wiesz. Będziesz chciała jeszcze grać? Co to jest? Nie wiem. Co to może być? Aha, okej, no dobrze. A co się stało w ogóle? Co to jest? Wytłumaczcie mi, co to może być. Cześć, siemka, cześć wam. A to nie wiedziałem o tym. To jest pewnie takie, wiecie, na Halloween. Na święto zmarłych. Karol. Powiedzcie mi, co to jest, nie wiem. Grzyb?
Łuk? Wytłumaczycie mi, co to może być? Nie wiem, co to może. Kot? Pistolet? Mysz? Nie wiem, co to może być. Aj, niestety, niestety, przegraliśmy. Właśnie, e, G G. Aj, nie zdążyłem napisać. No nic, dobrze.